Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejną niedzielę. Mam nadzieję, że przeżywacie dobry czas, że dla tych, którzy mają wakacje, urlop, jest to czas dobrego odpoczynku. Tego wam z całego serca życzę. I zobaczcie też, ten czas urlopowo-wakacyjny jest takim czasem, w którym bardzo często ruszamy się w różne miejsca, że gdzieś pojawiamy się, jedziemy na urlop, na wyjazd, czy to w Polsce, czy za granicę. Spotykamy bardzo wielu ludzi, odwiedzamy znajomych, rodzinę, sami może przyjmujemy gości. I to jest też czas, kiedy możemy właśnie być posłani przez Pana Boga jak ci uczniowie w dzisiejszej Ewangelii. I jakie jest Jezusa przesłanie dla nich? Jezus mówi, gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Mamy być ludźmi pokoju, ludźmi, którzy będą nieśli ten pokój innym. Przypatrzmy się, jak bardzo często wyglądają te nasze spotkania ze znajomymi, z rodziną. Czy nie ma tam czasem właśnie jakiejś zawiści, jakiejś może kłótni czasem, jakichś nieporozumień, zazdrości? Czy to jest wszystko nam potrzebne do szczęścia? Czy nie lepiej być właśnie człowiekiem pokoju, człowiekiem, który idzie i niesie ten pokój innym? Jednym chyba z moich charyzmatów właśnie jest to, że Bóg dał mi charyzmat pokoju. Że bardzo często, kiedy właśnie wchodzę w jakieś środowisko, w jakieś miejsce, kiedy rozmawiam, to ludzie bardzo często jakby mi powtarzają, że odchodzą z tej rozmowy, spotkania z potężnym pokojem w sercu. I ja naprawdę dziękuję Panu Bogu za to, że daje mi taki charyzmat, taką łaskę. Ale to nie jest tylko dar i łaska dla mnie. To jest dar, który każdy z nas otrzymał. To jest dar, który możemy naprawdę zrobić bardzo wiele dobra w życiu drugiego człowieka. Szczególnie w tym świecie, gdzie jest mnóstwo niepokoju na zewnątrz. W gospodarce, w polityce, w sprawach społecznych, wojennych i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mocno potrzebujemy tego pokoju od Chrystusa.
Bądź człowiekiem pokoju. Doświadcz najpierw pokoju, który płynie od Jezusa, a potem zanieś ten pokój innym. Tego wam, kochani, życzę. I jednego, i drugiego, czyli i zaznania pokoju od Chrystusa, ale także i tej odwagi zaniesienia tego pokoju innym i rozsiewania tego pokoju wokół siebie. Błogosławię wam na tę niedzielę, na dobry czas. Niech to będzie czas takiego wytchnienia, spotkania z Bogiem, odpoczynku w Nim i niech to będzie czas też takiego wyciszenia, znalezienia równowagi w swoim sercu. Błogosławię wam z serca, trzymajcie się dzielnie, do usłyszenia i zobaczenia wkrótce. Z Panem Bogiem.